No to lecimy z pierwszym odcinkiem w tym roku. Jest nam aż ciężko uwierzyć, że już tyle czasu minęło od momentu, kiedy wprowadziliśmy się do Ducatosa i podróżujemy. Więc dzisiaj zrobimy takie właśnie podsumowanie i przypomnienie, jak ten czas u nas wyglądał.
Na koniec podzielimy się z Wami, ile zarobiliśmy na naszym kanale YouTube w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zaczynamy. Styczeń rozpoczęliśmy w Maroko. Dużo słońca, fal, wiele przeróżnych pięknych miejsc i każdy dzień spędzony ze zwierzakami. Powiedzenie w Maroko nigdy nie jesteś sam faktycznie jest prawdziwe.
W lutym odwiedziliśmy Marrakesz i doświadczyliśmy niesamowitej marokańskiej gościnności. Zamieniliśmy ocean na góry, oazy i przejechaliśmy setki kilometrów, by w końcu dotrzeć na pustynię. Widok Ducatosa na Saharze był wysoko na naszej liście marzeń. Do tego burza piaskowa, która była fantastycznym przeżyciem i której zupełnie się nie spodziewaliśmy. Na koniec marokańskiej przygody odwiedziliśmy niebieskie miasto Chefchaouen i wjechaliśmy na prom powrotny do Hiszpanii.
Do Malagi doleciała do nas rodzinka, spędziliśmy razem kilka dni i później ruszyliśmy Ducatosem do Portugalii, gdzie zostawiliśmy go na lądzie, a sami polecieliśmy samolotem w kolejną podróż. Madera, czyli wyspa wiecznej wiosny, okazała się kapryśna pogodowo. Udało się złapać jeden wschód słońca, a resztę dni mieliśmy deszczowych, ale miało to swój niepowtarzalny klimat. Potem udaliśmy się na Azory, gorące źródła, pola herbaty, dużo wiatru i przeobłędne ujęcia z drona.
And I was waiting in the undertow. Said adrift featherweight like bow, unaware where my heart would flow.
Po powrocie z wysp wróciliśmy Ducatosem do Polski i zaczęliśmy przygotowania naszego domku na wsi na sezon letni pod wynajem. Do tego ambitny plan postawienia płotu. Stwierdziliśmy, że jak zbudowaliśmy Ducatosa, to zrobienie ogrodzenia będzie przecież pestką. Nic bardziej mylnego. Pracy było mnóstwo, kalkulacje musiały być co do centymetra, a wiertnica spalinowa nabiła Proziemu niejednego siniaka. Równolegle zaczęliśmy naszą pierwszą współpracę na YouTubie z Aloha Camp i serię w poszukiwaniu wymarzonego domu. Odwiedziliśmy domek na drzewie, tiny house, glamping i wiele innych miejsc osadzonych w naturze. Znaleźliśmy mnóstwo ciekawych rozwiązań, które wykorzystamy kiedyś w naszym przyszłym domu.
W lipcu wyjechaliśmy do Norwegii, która zaskoczyła nas swoją różnorodnością. Wiedzieliśmy, że są tam przepiękne góry i fiordy, ale krystalicznie czysta woda i widoki rodem z Hawajów? Tego totalnie się nie spodziewaliśmy. W Norwegii moim wielkim marzeniem było stanąć na języku trola. dziesięć godzin wędrówki było zdecydowanie warte tego widoku. Cały szlak był tak piękny, że zatrzymywaliśmy się co chwilę na nagrania i udało się złapać moje ulubione ujęcie tego roku.
Mieszkaliśmy w Ducatosie w totalnie dzikich miejscach, dojechaliśmy za koło podbiegunowe, kąpaliśmy się w lodowatej wodzie, pływaliśmy promami i doświadczyliśmy pierwszy raz dnia polarnego. Zachód o dwudziestej trzeciej totalnie poprzestawiał nam godziny jedzenia. Odkryliśmy przez przypadek bezludną wyspę i robiliśmy na niej totalnie nic. Co ciekawe, to wspomnienie zapamiętałem jako jedno z ciekawszych. Cisza, spokój, Ducatos na bezludnej wyspie w Norwegii. Czego chcieć więcej? Zaliczyliśmy też wschód słońca na Reinebringen o trzeciej czterdzieści i był to zdecydowanie najpiękniejszy wschód w tym roku.
Wrzesień to czas dukatosowych zmian. Wymiana zbiornika na wodę ze stu litrów na sto siedemdziesiąt pięć i dołożenie ładowarki D C D C pięćdziesiąt amper. Do tego sprzątanie i przygotowania do naszych pierwszych targów karawaningowych. Super było poznać wielu vanlifersów w realu, których wcześniej znaliśmy tylko z internetu. Do tego przepiękna niespodzianka w postaci czterodniowej kolejki do zobaczenia Ducatosa. Tylu komplementów w życiu chyba nie usłyszeliśmy i jesteśmy za to naprawdę bardzo wdzięczni. Po targach zapakowaliśmy Ducatosa i ruszyliśmy nim w Dolomity. Piękne widoki pomieszane z kilkoma awariami, ale na szczęście wszystko udało się naprawić. Kolejny przystanek Sardynia, na której jesteśmy do dziś. Bliżej świąt stwierdziliśmy, że chcemy wrócić do naszych rodzin i spędzić z nimi ten wyjątkowy czas. Dlatego kupiliśmy bilety i postanowiliśmy zrobić im wielką niespodziankę. To najbardziej nie mogę doczekać się min naszych rodzin, jak będziemy kolędować przed drzwiami przybrani za Mikołaje. Jestem ciekawa, w którym momencie się skapną, że my to my.
Witamy w Gdańsku, w ciemnym Gdańsku.
Oto jesteśmy!
Przebrani i gotowi na wielką akcję. Mamy brody, okulary, więc będziemy incognito.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając pasie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała.
Bardzo dziękujemy Wam za tą kolendę, kolędnicy. Nie wiadomo, kto się kryje pod maskami, czy się znamy, ale dziękujemy. Buty ulubione naszej rodziny. Dziękujemy bardzo.
Jak, macie jakiś koszyk, czy jakoś się do kieszeni wkłada, czy, czy po prostu na zdrówko, moi drodzy. Wesołych, spokojnych.
Wesołych świąt od Mikołajów prosto z Sardynii!
To Sardynii!
Niespodzianka!
Nie, no zawał.
A ja byłam pewna, że ty wiesz! Bo ty tak...
Zawał!
A ja byłam pewna, że ty po tych butach się skapnęłaś.
Nie wierzę! I tak sobie myślę, Jezu, jak fajnie, że dorośli ludzie jednak gdzieś tam tą tradycję.
Kolędują!
I
Oczywiście to nie koniec niespodzianek, bo w pierwszy dzień świąt kolędnicy pojechali zapukać do drzwi drugiej rodziny.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
No dziękujemy bardzo. Nieprzygotowani. Nieprzygotowani jesteśmy. To to Mikołaj?
Wesołych świąt prosto z Sardynii!
Niespodzianka!
Święta to był piękny czas spędzony z rodzinami. Te niespodzianki to wspomnienia dla nas na całe życie, a rodzice już zawsze będą sprawdzać, kto kryje się pod maską kolędnika. Jedliśmy zupę grzybową i barszcz, karpia i tysiąc pierogów i na koniec tata zagrał nam koncert. Wróciliśmy na Sardynię spełnieni.
O, dobra rzeko, o, mądra wodo, wiedziała, gdzie stopy znużone prowadzić, gdy sił już było brak, było brak.
Jak widzicie, ten rok był naprawdę naładowany podróżami. Spędziliśmy trzy miesiące w Maroko, surfując i żyjąc sobie z osiołkami. Potem byliśmy na Maderze, na Azorach. Następnie postawiliśmy płot w Rogowie i tego nie polecamy, bo postawienie płotu samemu to żmudna praca. Potem spędziliśmy wakacje w Norwegii. Zaliczyliśmy nasze pierwsze targi karawaningowe, no i udało się nam tutaj dojechać na Sardynię. Przede wszystkim jesteśmy z siebie bardzo dumni, bo udało nam się osiągnąć nasz podstawowy cel, czyli omijamy zimę i właśnie tak wygląda nasza zima teraz w Sardynii. Mamy dużo słońca, dużo surfingu, kitesurfingu i naprawdę to jest nasze wymarzone życie.
Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że ten rok pod względem wrażeń był naszym najlepszym rokiem, bo tyle po prostu się działo, w tylu miejscach byliśmy i w ogóle życie w vanie jest tak nieprzewidywalne, że chyba ten sam fakt mieszkania w vanie i ciągłego przemieszczania się daje tą właśnie największą frajdę, więc ten rok był po prostu wykorzystany maksymalnie jak się dało. No ale żeby nie było też za kolorowo, to oczywiście były i różne awarie, i różne stresujące momenty, i była mysz w kamperze, a w sumie to nawet dwie, bo mieliśmy w Maroku też, ale to był myszoskoczek. Więc różne rzeczy w vanlife'ie się zdarzają, ale rok był wspaniały.
No i teraz przychodzi czas na podsumowanie tych naszych zarobków, także biorę kompa, e, otwieramy go i przechodzimy do naszych YouTube'owych statystyk. Wchodzimy w statystyki, następnie dwa tysiące dwudziesty czwarty i jak widzicie, nasz kanał uzyskał dwadzieścia jeden milionów wyświetleń w tym roku. Jeśli chodzi o treści, to aż dwadzieścia milionów to były shortsy. Nasze filmy dłuższe zdobyły siedemset pięćdziesiąt cztery tysiące wyświetleń, ale w porównaniu do poprzedniego roku no to jest ogromny przeskok. Jak widzicie, nasze skoki w wyświetleniach są spore, a to jest spowodowane właśnie tymi wiralowymi treściami, ponieważ one napędzają bardzo wszystkie wyświetlenia kanału. Nasze filmy obejrzeliście w godzinach dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy, co daje nam, wyobraźcie sobie, jakby jedna osoba miała teraz zacząć oglądać nasze filmy, to zajęłoby to jej trzydzieści lat, więc obejrzeliście w dwa tysiące dwudziestym czwartym trzydzieści lat naszych filmów. <laughs> To jest jakaś nieprawdziwa liczba. Jeśli chodzi o ilość subskrypcji, to przybyło Was tutaj siedemdziesiąt tysięcy, no i zarobiliśmy na naszym kanale trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. Dla przypomnienia, w zeszłym roku zarobiliśmy trzy tysiące sto czterdzieści cztery złote, więc w porównaniu do tego roku, w którym zarobiliśmy trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden, no to jest jednak duży wzrost, także jesteśmy bardzo <laughs> zadowoleni. Oprócz tego oczywiście jeszcze dochodzą współprace, ale kwotami z współprac niestety nie możemy się podzielić, bo wiadomo, są umowy i tak dalej. Także w tych podsumowaniach chcemy dzielić się właśnie tą kwotą. Jedyne, co możemy zdradzić po prostu, że z współprac ta kwota była o wiele większa niż to, co tutaj powiedzieliśmy.
Ale i tak super, że YouTube płaci za wyświetlenia, bo to jest jedyna platforma, która za to płaci. Na Instagramie czy na TikToku nie jest to możliwe jeszcze, więc i tak uważam, że super.
I tak, tak, i tak jest to super kasa, którą po prostu przeznaczamy na montaże właśnie i benzynę. <laughs> Więc jest to jakiś tam dodatkowy przychód, z którego korzystamy. No i oczywiście w tym miejscu chcieliśmy Wam podziękować, bo bez Was w ogóle ta kwota nie pojawiłaby się, także dzięki, że oglądacie nasz kanał, że wspieracie. W tym roku mamy bardzo duży plan właśnie, żeby wyjechać do Stanów, tam pokazać Wam co nieco.
Fajnie, że mamy z kim tutaj pogadać.
Że jesteście po tej drugiej stronie. Nas naprawdę bardzo zdziwiło na targach, bo my nagrywając nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile osób nas ogląda, bo wiecie, my mamy tylko kamerę przed sobą i mówimy do kamery, a tak ciągle tylko we dwoje podróżujemy i <laughs> raz na jakiś czas z kimś się spotkamy. Więc tym bardziej miło, jak właśnie zostawiacie po sobie komentarze i widzimy, że ta interakcja jest i że podobają Wam się nasze materiały, to my mamy od razu też większą motywację, żeby z Wami dzielić się tym naszym życiem w vanie i pokazywać nasze podróże.
Jeżeli oglądacie nasz kanał i to już jest któryś odcinek, który oglądacie, to będziemy oczywi- oczywiście wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Mamy nadzieję, że w tym roku spełni się moje wielkie marzenie i w tym miejscu tutaj po lewej stronie od zlewu zawiesimy nasz srebrny guzik z YouTube'a. Dostaje się właśnie taki guzik po uzyskaniu stu tysięcy subskrypcji, także jesteśmy już naprawdę na ostatniej prostej do spełnienia tego wielkiego marzenia.
No na ten moment dziewiętnaście tysięcy zostało chyba subskrypcji, więc pomału, słuchajcie, do przodu idziemy.
Chyba tak, no.
Tego sobie życzymy właśnie tak YouTube'owo w tym roku.
No i tym pięknym akcentem kończymy ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, czy Waszym zdaniem to dużo, czy mało, jeśli chodzi o te zarobki. I widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, pa!
We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.